Zdjęcia szkoły i nauczycieli. Szkoła we wspomnieniach.
Dominik Cieplucha, kłaniam się Państwu. Witam w programie Szkoła we wspomnieniach. Dzisiejszy gość to nauczyciel przedmiotów zawodowych, długoletni kierownik internatu i dyrektor szkoły. Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Pani dyrektor Anna Simura-Sętkowska jest naszym gościem. Czy było trudno zostać dyrektorem szkoły takiej jak nasza?
Muszę powiedzieć, że miałam ogromny problem, ogromne trudności z podjęciem decyzji o przystąpieniu do konkursu na dyrektora szkoły, ponieważ już byłam długoletnim pracownikiem tej szkoły, tej placówki, w 22 lata mojej pracy, w tym 17 lat na stanowisku kierowniczym i doskonale wiedziałam, z jakimi problemami będę się mierzyć, będąc dyrektorem szkoły. Poza tym był to okres trudny dla oświaty, ponieważ niż demograficzny wkraczał do szkół. Utworzone gimnazja pozbawiły szkoły średnie w jednym roku naboru, w związku z tym było mniej uczniów w szkole i zdawałam sobie z tego sprawę, że przede mną dużo problemów, żeby utrzymać działalność szkoły i zachować wszystkich nauczycieli i stan szkoły, żeby był jak najlepszy.
Czy praca dyrektora Pani zdaniem to zaszczyt, czy bardziej obowiązek?
Wydaje mi się, że jedno i drugie, ponieważ jest to zaszczyt, jest to pewna nobilitacja, wyróżnienie, prestiż w środowisku, jak również ogrom zadań, które przyjmuje na siebie dyrektor szkoły. Gdybyśmy chcieli prześledzić, to tych zadań jest naprawdę ogromna ilość. Dyrektor szkoły za wszystko odpowiada, za bezpieczeństwo, za edukację, za wychowanie młodzieży, za pracę z nauczycielami, za rozwój nauczycieli, za rozwój placówki, za współpracę ze środowiskiem. W związku z tym jest to bardzo dużo obowiązków również.
Jakie wydarzenia z życia szkoły utkwiły Pani najbardziej w pamięci?
Dużo było takich momentów, które były dla mnie dużym sukcesem. Zbliżamy się do jubileuszu stulecia szkoły. Muszę powiedzieć, że mnie bardzo utkwił w pamięci jubileusz 70-lecia szkoły. Nie byłam wtedy dyrektorem szkoły, a kierownikiem internatu. Niemniej jednak Był to pierwszy zjazd po długiej przerwie, pierwszy jubileusz, jaki szkoła obchodziła. Wszyscy goście dopisali, bardzo dużo absolwentów, około 1000 absolwentów mieliśmy. Pogoda nam dopisała, uroczystość była naprawdę bardzo fajna i miło było słuchać absolwentów, którzy tak pozytywnie wypowiadali się na temat szkoły i muszę powiedzieć, że wiązało się to z dużymi emocjami i najbardziej chyba te momenty pamiętałam właśnie takich spotkań z absolwentami. Poza tym współpraca ze szkołami. To, czego wydaje mi się, że w tej chwili brakuje. Szkoły nie rywalizowały w jakiś taki sposób, żeby tylko raczej sobie pomagały. Współpracowaliśmy jeśli chodzi o dyrektorów szkół, nauczycieli, młodzież się spotykała i te czasy wspominam bardzo dobrze.
Co uważa Pani za swój największy sukces?
No, za sukces osobisty taki związany z tą szkołą to pewnie to, że udało mi się przepracować praktycznie przez cały okres mojej pracy tutaj w szkole na stanowiskach kierowniczych. Potrafiłam sobie zjednać do współpracy nauczycieli, pracowników szkoły, młodzieży, jak również rodziców. Współpraca ze środowiskiem układała się bardzo dobrze. Poza tym dobra współpraca z organem prowadzącym szkoły, z organem nadzorującym szkoły. To wszystko przyczyniło się, że szkoła rozwijała się, pracowała nad tym, aby zmieniać ofertę edukacyjną, dostosowywać ją do warunków, jak się zmieniała rzeczywistość. I myślę, że do tej pory szkoła ma się dobrze.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Gość, Anna Simura-Sętkowska. Prowadzący, Dominik Cieplucha. Realizacja, Małgorzata Zawisza, Roman Jabłonka, Agnieszka Radomska.